Znajdujemy się w Galerii Biura Wystaw Artystycznych w Wałbrzychu, gdzie już od tygodnia trwa wystawa Pomniki Czasu Prolog. Jest to taka swoistego rodzaju forpoczta do głównej wystawy, którą otwieramy dzisiaj o 17:00 w Starej Kopalni. Chciałem podzielić się taką refleksją, jak budowałem tą wystawę. Dostałem zaproszenie w zasadzie główne zaproszenie do kopalni i jakby tam miało być serce cała wystawa. Ale był taki pomysł, żeby zrobić też jakby część wystawy w Biurze Wystaw Artystycznych. Początkowo bardzo się ucieszyłem z tego, że można jeszcze zyskać dodatkową przestrzeń, ale dopiero później przyszło lekkie zwątpienie, ponieważ dotarło do mnie to, że ja muszę jakieś prace zabrać z kopalni i ustawić tutaj, coś pokazać, coś nie pokazać, które prace wybrać, które są lepsze, gorsze, czy pokazać <laughs> gorsze. To był taki poważny dylemat. I pomyślałem sobie w ten sposób, że dość zbieżne ideowo są dwie prace, które się znajdują w tamtej sali. Przedstawiony taki fenotyp familijny, przechodzący przez trzy pokolenia, ja i moi rodzice na jednym filmie, mama, tata i ja, oraz ja i mój syn w takiej instalacji autoportret z Maxem. To bardzo dobrze tam się zapętliło i złapało jakby swoje miejsce. No i została druga sala i wtedy przyszedł mi do głowy pomysł na zrobienie zupełnie nowej instalacji, Dychotomia serca. Ta instalacja jest już zdecydowanie bardziej szeroka, sięga do istoty ludzkiej, do pracy serca i to, co generuje w zasadzie taka fundamentalna istota człowiecza, czyli życie i praca serca. Instalacja polega na tym, że wchodzą do niej dwie osoby, do tych dwóch kabin za mną i przykładają sobie detektory pracy serca płodu do swojego serca i zakładają słuchawki. W tym momencie, kiedy znajdują synchronizację między sobą, nie widzą się nawzajem, słyszą w lewej słuchawce bicie swojego serca, a w prawej słuchawce bicie serca tego kogoś, kto się znajduje w drugiej kabinie. Taki związek metafizyczny między ludźmi.
Jesteśmy teraz w Starej Kopalni, Centrum Nauki i Sztuki, i tu jest serce całej wystawy pod tytułem Pomniki Czasu – Retrospektywa. Ja się zastanawiałem nad pewnego rodzaju powodzeniem tego programu i wydaje mi się, że tajemnica tkwi w tym, że w gruncie rzeczy Pomniki Czasu dotyczą nas wszystkich. W jakiś sposób musimy się zmierzyć z tym tematem i go przerobić na własny sposób. Pomniki Czasu, chociaż są abstrakcyjne, konceptualne, trafiają do ludzi, bo gramy na tej samej nucie. Wszyscy musimy się w jakiś sposób uporać z czasem, z przemijaniem i z konsekwencją przemijania, czyli śmierci. I pomniki czasu może oswajają nas trochę z tym faktem, prowadzą do łagodniejszego przyjęcia tego faktu, pogodzenia się z tym, bo wydaje mi się, że wtedy wszystko staje się prostsze i łatwiejsze, jeżeli uda nam się z tym faktem pogodzić. Na wystawie znajduje się w sumie bardzo dużo obiektów. Część, jakieś 60% jest taką stricte dokumentacją pokazującą historię pomników czasu, bo to jest już ponad 25 lat, ćwierćwiecze. Ale jest też kilka prac zupełnie nowych, a także stare prace, ale jakby w nowej aranżacji wystawienniczej. Także zmieniają się sytuacje wizualne, ale kontekst pozostaje ten sam. Jest to część wystawy, w której my się teraz znajdujemy w dużej galerii, a druga część jest w galerii mniejszej, która ma 400 metrów. Tak to wygląda. I jeszcze jest zejście na poziom dolny i tam są projekty niezrealizowane. W samej galerii tej mniejszej jest instalacja performatywna pod tytułem Horte, która miała swoją premierę rok temu w Centrum Sztuki WRO we Wrocławiu. Będzie w trakcie wernisażu performance wykonywany przeze mnie, dający życie tej całej instalacji. A także druga część tej wystawy, pokazanie, przybliżenie ogrodu, realnego ogrodu, którym ja się zajmuję, pod Strzelinem, nazywa się Wieżogród. Ja próbuję pogodzić sztukę ze sztuką ogrodniczą i jakąś taką formułę symbiotyczną wprowadzam, na równi traktując formy chorystyczne z formami rzeźbiarskimi. To będzie można zobaczyć w tej galerii. Druga instalacja interaktywna, Jestem bardziej drzewem niż człowiekiem, z roku 2007 Tu w skróconej formie albo w innej formie przedstawiona, polega na tym, że widzowie będą mogli zakładać ten kawałek kory na plecy i zrobić sobie zdjęcie. Idea jest taka, aby powstał album ludzi drzew. Także jak zrobimy sobie już to zdjęcie, to wysyłamy na maila do galerii Stara Kopalnia i szybko.
Stoimy przed instalacją Ruchy leśne według Macbetha, której premiera była w 1997 roku w Muzeum Historycznym Arsenał we Wrocławiu. Konfiguracja jest trochę zmieniona, ale co jest najważniejsze w tej instalacji, to to, że w przeciwieństwie do tego, co zazwyczaj spotykamy w muzeum, żeby nie dotykać rzeźb, to tą rzeźbę trzeba dotykać, poruszać drzewami i tu są adaptery, które zamieniają ruch na dźwięk i wtedy uzyskujemy pewną interakcyjność ruchowo-dźwiękową. Oczywiście jest to metafora jakby, to jest metafora tego, co było, co można sobie zobaczyć tutaj na banerach, jak to wyglądało w rzeczywistości. Znajduję się w galerii B5. Niby jest to mniejsza galeria, choć jak widać gabaryty są także potężne. Obok wielu innych projektów, które tutaj przedstawiam, sercem tej galerii jest instalacja pod tytułem Horte, która miała swoją premierę rok temu we Wro Art Center. Sama instalacja nawiązuje do japońskich ogrodów Kare Sansui, z tym, że w tym wypadku mamy do czynienia z dość ponurą wizją postapokaliptyczną, ale jakby założeniem tej instalacji jest to, że ten przymus ogrodniczenia mamy w swojej duszy i sercu, obojętnie jak sytuacja naszej przyszłości będzie się rozwijała. Ogrody uprawiać musimy i będziemy.
Przywitajmy serdecznie artystę, Tomasz Domański.
Witam także serdecznie panią prezydent Sylwię Bielawską, pana dyrektora Igora Wójcika z Ośrodka Kultury i Sztuki we Wrocławiu, panią prezes Sylwię Świsłocką-Karbot z Dolnośląskiego Towarzystwa Zachęty Sztuk Pięknych. Witamy. I dyrektora Centrum Nauki i Sztuki pana Jana Jędrasika.